Dzień dobry, jest z nami prezes Polonii Warszawa, pan Gregoire Nitot. Cześć, Greg.
Cześć, cześć.
W końcu, Greg, no, możemy potwierdzić to, o czym w przestrzeni medialnej mówiło się już od jakiegoś czasu. Akademia Piłkarska Polonii Warszawa i Akademia M K S-u Polonii Warszawa w końcu zaczynają działać pod jednym szyldem.
Tak, bardzo się cieszę. Od kupiłem klub um, prawie pięć lat temu, w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego, to był jeden mój cel ogólnie, bo wiedziałem, że Polonia historycznie zawsze miał silne akademie od wielu, wielu lat. Nie rozumiem, dlaczego był oddzielny. Wiem, że kiedy kupiłem klub, był bardzo wykłócony ogólnie Akademia M K S i Klub Piłkarski Polonia. Ale od początku wiedziałem, że to jest strategiczne na dobroć klub Polonia Warszawa i na jego przyszły rozwój, żeby się mieć silne akademię, więc się marżować. Miałem dwie opcje ogólnie. <coughs> Albo inwestować w naszej własnej akademii i konkurować M K S i powoli spróbować niszczyć M K S, bo oczywiście na Konwiktorska sześć nie ma miejsca fizyczne na dwie akademie, jest za mało, jest jeden boisko treningowe, Sahara, nie ma możliwe. Więc um, oczywiście najlepsze to było się połączyć i kupić ten M K S i w końcu się udało, ale byłem gotowy i dałem ultimatum ogólnie Paweł, żeby wybierać, bo zrobić wszystko po trzy cztery lata się połączyć i albo, um, albo nie i będzie mocno inwestować w naszej akademii. I bardzo dziękuję Paweł Olczak, bo dzięki niemu przekonywał takie zarząd M K S. Enfin, razem robiliśmy, to nie było łatwo, to było ciężkie negocjacje, ale w końcu się udało i bardzo się cieszę.
Powiedz nam, Greg, jak połączenie obu akademii wyglądało właśnie od kulis, jak to wyglądało z twojej perspektywy? Co trzeba było zrobić, żeby ten pomysł udało się w końcu zmaterializować?
Cztery lata pracy. Najpierw to było spotkanie tutaj, mój gabinet chyba cztery i pół lata temu z Paweł Olczak, szef, prezes M K S, sekcja piłkarska. Długo rozmawialiśmy, raz, dwa razy proponowałem go, żeby zatrudnić go, do, bo mieliśmy dwie akademie, takie mniejsze klubowe, więc proponowałem Paweł, żeby zarządzać ten i zostaliśmy M K S. To tam się zaczynało, ale jasny plan razem, ok, docelowo chcemy się połączyć. Potem trwało wielu lat, kilka spotkań z zarządem M K S, kilka razy się spotkaliśmy w S I, U I, ciężkie negocjacje, oferty cenowe, warunki, to był długo proces, ale na, na koniec się udało, więc dziękuję zarządowi M K S, że się zgodzili. Też to jest dużo inwestycja finansowa z mojej strony oczywiście. I przede wszystkim ja dziękuję Paweł Olczak. Bez Pawła nie się udał ten mecz. To jest dzięki Pawła, on przekonywał cały zarząd M K S, walczył, on pracował na ten mecz, dalej pracuje, to jest ogromny prac dla niego, więc można wszystkim bardzo podziękować Paweł Olczak. Oczywiście Bartek Drill, bardzo mocno angażowany od początku też. I też chciałbym Sebastian Myśliwski, szef działu prawnego F S I, też mi pomoże od początku w Polonii. Ogromny pas Sebastiana i dział prawny, żeby pomóc takie mecz ogólnie, więc ciężkie prace.
Rozumiemy. No i nie ukrywamy, że wszyscy cieszymy się z tego faktu, że w końcu udało się ten pomysł sfinalizować. Ale powiedz nam, Greg, w jaki sposób połączenie obu akademii, tak w perspektywie długofalowej, może wpłynąć na funkcjonowanie naszego klubu? Czyli co nam daje połączenie tych akademii?
Więc to daje, to jest rozwiązywać wszystkie problemy, że mamy od czterech lata ogólnie. To pomoże finansowo i pomoże, więc przede wszystkim ostatnio stracił się Pro Junior System, bo mieliśmy w Waronkowie, że grał regularnie pierwsza drużyna, dwie naj, najlepsze to był Krzysiek Kotom i Bartek Bierzycki. Nie był liczony podwójny na Pro Junior System, bo nie był traktowany jako warunkowie Polonia Warszawa, bo M K S to jest oddzielny klub. Więc yy, takie, że się połączymy, będzie większe punkty, większa dotacja od Pro Junior System. Drugi duży problem to był taki przepływ między C L J, zespół rezerw, pierwsza drużyna. To był dwie oddzielny klub, więc piłkarze nie mogą grać jeden weekend C L J tu siedemnasta lub dziewiętnasta, następny weekend zespół rezerw i może spróbować pierwsza drużyna łapać kilka minut. Teraz będzie łatwiejszy przepływ pływ zawodników, bardziej efektywny, że nie był możliwe wcześniej. Też dużo lepszej współpracy między trenerzy, specjalnie takie trener C L J, rezerw, pierwsza drużyna, przygotowanie. Dużo strony organizacyjnej, dwie kluby się kłóciły o wynajem treninga, to był trochę hałas marketingu, rodzice nie rozumieli e, takie dwie akademie, e, że skąd to jest dwie akademie, jeden Polonia Warszawa. Też wyzwanie marketingu dla was, bo nie mieliśmy dostępny do bazy danych e, dzieci M K S i rodzice, żeby zaprosić się na mecz, to był oddzielny system, więc organizacyjny. Um, ale u, mam nadzieję, że też straciliśmy każdego roku kilka talentów M K S, że woleli wybrać inne kluby poza Polonia. Mam nadzieję, że teraz najlepsze talenty zostają w klubu, przekonamy ich i e, więc mam nadzieję, że dzięki ten połączeniu, oczywiście to nie jest efekt zaraz styczniu, luty, to będzie kilka lat pracy. Ale mój cel, e, Polonia, żeby być silny klub, musi bazować na swojej akademii ogólnie. Więc musi mieć, mam nadzieję, że jeden trzecia e, profesjonalni piłkarze, pierwsza drużyna, że grają regularnie, nie tylko siedzą na ławce, ale grają regularnie, pochodzą, są warunkiem naszej akademii, e, co pozwala oczywiście, żeby promować kogoś w akademii, to jest tańsze niż robić transfer i kupić zawodników na zewnątrz. E, I drugie, takie zdolne talenty piłkarze, potem można też zarabiać, kiedy po kilka lat są odejść kluby, można sprzedawać ich i tego pozwala finansować całe kluby, więc możemy mieć tańsze zawodników.
I zarobić na transferach. Oczywiście Akademii to kosztuje dużo, wirować takie młode piłkarze to jest dużo inwestycja, bardzo dużo. Mam nadzieję, że się wróci dzięki Pro Junior System i przyszłe transfery. I chciałbym, że tak Polonia tworzy jeden z najlepszych akademii w Polsce ogólnie. I klub żyje dzięki tej akademii.
A ilu, a ilu twoim zdaniem, Greg, wychowanków powinno znaleźć się docelowo w takiej kadrze pierwszego zespołu? Jaki to powinien być podział? Ilu zawodników doświadczonych, czyli sprowadzonych z zewnątrz, a ilu powinno być, nazwijmy to w cudzysłowie, naszych?
Docelowo chciałbym, że max szesnaście siedemnaście piłkarzy poza klubem, reszta osiem wychowankiem akademii i takie osiem są dwa docelowo modem. Chciałbym, że trzy cztery gwiazdy pierwsza drużyna, zawsze, każdy mecz, pierwsza jedenastka pochodzą z naszej akademii. To jest docelowo modem, że trzeba implementować do nas, do klubu. To jak realizować ten model? To jest mega trudne, żeby szkolić takie talenty. Pierwsze to jest zatrudnić ich. Więc musimy inwestować bardziej w scouting, żeby być świadomy, się fokusować na najlepsze Warszawa i Mazowiecki, są miliony ludzi, więc mieć scout każdy weekend, każdy mecz, obserwują nawet dziesięć, dwanaście, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście lat talenty, ludzie się, się wyróżnią, zaprosić się do klubu, zobaczyć, czy się sprawdzą, potem pisać kontrakt z nim, przyjadą do naszej szkoły, do naszej liceum, powoli rozwijać ich. I to jest bardzo trudny, bardzo kompleksowy proces, że kiedy mają siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata, dwadzieścia trzy lata, będą gwiazdy pierwsza drużyna. Oczywiście nie każdy będą, ale że będą każdego roku jeden, dwa, trzy perły, że będą trafić do pierwszej drużyny.
Rozpoczynający się, Greg, dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie naszym pierwszym pod wspólnym szyldem dwóch akademii. Powiedz, jakie cele, jakie zadania, jakie O K R-y sobie stawiamy na ten czas? Co chcemy przez ten najbliższy rok osiągnąć?
Więc na początku nie jest rewolucja, to jest Aziz ogólnie, fichier trenerzy M K S, Paweł jadą do struktury klubu, więc na początku bez zmian. Powoli myślałyśmy o nowej organizacji, więc chcemy nominować koordynator metodolog Akademii, że będzie prawą ręka Pawłem i będzie szef fichier trenerzy i będzie budować system szkoleniowy, system um, metodolog ogólnie i będzie pracować też oczywiście bardzo blisko dyrektor sportowy Piotr Koszorowski, Igor, szef scout i Mariusz Pawlak, ogólnie trener i jego sztab. Więc chcemy nominować tę osobę. I powoli tak, to jest moja wizja Akademii ogólnie. Więc w Akademii mamy ponad pięćset dzieci. Nie każdy będą profesjonalni piłkarze, może jeden dwa procent. I nawet nie każdy powinna być traktowany jako, uważam, to powinniśmy mieć dwie akademie.
Jeden czterdzieści top talent, najlepszy, e, i pięć, e, czterysta pięćdziesiąt to jest super. E, wi- e, mogą trenować regularnie, codziennie, kilka razy w tygodniu. E, lepiej e, iść na trening i biegać i spędzać czas z kolegami i się uczyć dyscypliny, się uczyć relacja, szacunek do trenera, się uczyć taki sport, ale oni nie mają predyspozycja, żeby być profesjonalni piłkarze. Nawet takie czterdzieści top talent, dziesięć, piętnaście procent będą profesjonalni piłkarze, osiemdziesiąt pięć procent nie będą. To jest potężny, straszny, trudna rywalizacja ogólnie, żeby być, być profesjonalnym piłkarzem. Ale ten czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat, jeżeli chcemy, że on się rozwija, on musi trenować i grać najlepiej. Więc według mnie piętnaście lat, się, jeżeli się wyróżni, jest gwiazda na boisku, że gra słabsi piłkarze, nie będzie się rozwijać. Musi grać lepszy od siebie, to znaczy starszy. Ten piętnaście lat jest super dobry, gra szesnaście, siedemnaście lat. Ten siedemnaście lat jest super dobry, się wyróżni, gra U dziewiętnaście. Ten U dziewiętnaście się wyróżni, gra rezerw. Zawsze starszy rocznika i takie elitarne grupy. I to oczywiście będzie mega trudne na takie ludzie się dostać. I mogą szybko odpadać, nie mają dyscypliny, nie ciężkie trenują, złe, grają na komputera całą noc, zamiast spać, zjeść normalnie, potem nie będą mieć formy na, na treningu, nie mają takiej dyscypliny mentalności, żeby być profesjonalnym piłkarzem, bo masz szybko będą odpadać. I zostają takie e, jak inne dzieci, że mogą trenować regularnie, się rozwijać jako człowieka, jako fajna osoba, jako fajne wartości, ale nie będzie takiej grupy elity. E, Jeszcze raz takie, to są bardzo ważne takie czterysta pięćdziesiąt też inne dzieci, że nie top talent, bo też mogą być kibic Polonii i też to jest super rozwijać nasze dzieci, to jest coś najpięk, to jest coś pięknego w życiu ogólnie. I to jest kluczowe takie, i może jeden nie był top talent trzynaście czternaście lat, ale siedemnaście będzie nas imponować i trafi do tej grupy elitu. Więc dwie grupy ogólnie, to jest moja wizja. I cały program ogólnie, co różni głównie Akademii do pierwsza drużyna, wydaje mi się, że pierwsza drużyna najważniejsze to jest drużyny. Akademii, oczywiście drużyny, każdy musi czuć, że, że drużyna i klub jest ważniejszy od siebie, ale to jest rozwój każdy indywidualny. Mamy takie czterdzieści top talent, każdy jest inny, trzeba analizować, co każdy indywidualny potrzebuje, jaki obszar powinien się rozwijać. Co, to indywidualny trening dla każdego ogólnie, żeby przygotować go. Cel, cały cel Akademii są dwie ogólnie. To jest idealne, że takie pięćset dzieci się robią kibic Polonii i kupią <laughs> abonament i przyjadą na, na mecz i tworzy super community razem. Ogólnie każdy, jesteśmy jeden na wszystkich, wszyscy na jednego, community Polonia Warszawa. I każdego roku jeden, dwóch, trzy top talent, gwiazdy trafią do pierwsza drużyna i pomagają pierwsza drużyna wygrać mecz, awansować do Ekstraklasa, wygrać mecz Ekstraklasy, wygrać tytuł i gwiazdy. I jak Akademii Dać jeden, dwa, trzy top talent każdego roku to jest bardzo kompleksowe i bardzo kosztowne, bardzo, bardzo drogo jest, bo takie czterdzieści piłkarzy, C L J, delegacja każdy weekend, autobus, wyżywienie, oczywiście takie oni dostają cały equipment za darmo, czasami mają już kontrakt i zarabiają pieniądze. Um, fizjo, trener mentalny, szkoły, bursy, to jest bardzo dużo inwestycja. Nas bardzo dużo kosztują takie czterdzieści dzieci, ale mam nadzieję, że tu takie dziesięć procent, dwa, trzy, cztery będą profesjonalni piłkarze, będziemy zarobić na Pro Junior System, będziemy później zarobić na przyszły transfera i oni finansują całą resztę ogólnie, cały ten czterdzieści talent i, i, i całe akademii pomagają też klub się finansować. To jest moja wizja, moje model.
E, Mhm. Wspominałeś, Greg, o postaci metodologa, który ma pojawić się w strukturze Akademii. I właśnie jak ta struktura może mniej więcej wyglądać o, po połączeniu, no i czy dojdzie do jakichś zmian w tym pionie zarządczym Akademią?
Nie, więc tutaj ogólnie poziom kluby są osiem osób, które raportują do mnie, więc jest, mam przy sobie, to jest, więc jest dział prawny, Sebastian, jest cały finance operation, Bartek Drill, jest marketing, Was, jest dział sprzedaży, sponsor, jest dział odzież, gadżety też i sport, są trzy osoby, które raportują do mnie, jest pierwszy trener, Mariusz Pawlak, dyrektor sportowy Piotr Koszorowski i dyrektor Akademii Paweł Olczak. Więc struktura Akademii, Paweł jest dyrektorem, jak prezesem yy, i zarządza całą Akademię. Cała Akademia to jest od najmłodszy rocznik do zespółu rezerw. Zespół rezerw to powinna być najważniejszy zespół Akademii. Yy, Tu, tu, tutaj oczekujemy dużo zmian rezerw. Rezerw najważniejszy ten rok to jest awansować piąta do czwarta liga, będziemy walczyć ostro i mamy sporo doświadczenia piłkarzy z zespołu rezerw, ex-gwiazdy nawet pierwsza liga, druga liga, U K S i tak dalej. Bo chcemy mocno awansować, ale docelowo rezerw, osiemdziesiąt procent zawodników rezerw powinna być wychowankowie Akademii. Są dwa, trzy, max cztery takie doświadczone piłkarze, takie starszy brat, mentor na takie młode piłkarze, że pomagają go, doradzają, tak. Ale osiemdziesiąt procent zespołu rezerw to są najlepszy talent Akademii, będzie U siedemnaście, U dziewiętnaście, najlepszy talent grają rezerw i przygotujemy ich gry seniorskie i gry pod pierwsza drużyna. Więc potem e, Akademii, bo to jest za wcześnie teraz mam e, pomysły, jak powinna wyglądać tutaj, e, bo można schemat na kamera, potem to jest rozmowa z Pawłem, e, Ale ogólnie jest takie część wspólne, strony finanse, w I T i tak dalej. Jest dedykowana administracja, jest scouting, trzeba bardzo mocno inwestować w scouting. Więc, więc tutaj zespół scout, że to jest różnicy seniorski, scout są bardzo dużo statystyki, Wyscout, dużo dane wideo, dużo... Takie młody piłkarz dwanaście trzynaście lat nie ma statystyk. Trzeba obserwować go na żywo. Więc chciałbym, że tworzymy takie gra, grupy scout, idealnie takie fanatyków Polonii, że obserwują takie młode wszędzie mazowiecki, każdy weekend, co się wyróżnia, co ma predyspozycja, co, co je, wygląda z dużo potencjałem. Bo e, lepiej, że przyjdzie do nas, kiedy ma dwanaście, trzynaście, czternaście lat, bo już kiedy ma szesnaście, jest innej akademii, to jest bardzo drogo. To już kosztuje dziesiątki tysięcy złotych, żeby zgarnąć go do Polonii. E, więc, e, więc lepiej działać już dwanaście, trzynaście, czternaście lat, mieć dużo scout, każdy weekend, każdy mecz, selekcjonują, potem mamy dni, dni selekcja i zgarniemy. Więc dział scouting to jest kluczowy dla mnie, kluczowy dla Akademii, trzeba rozwijać. Potem jest ten dział e, edukacja, kluczowy Akademii. E, dla mnie to jest tak samo ważna edukacja niż sport. Nie chciałbym takie e, młode, że ogólnie e, mają talenty, szybko biegają, grają nieźle piłkę, ale w ogóle nie, nie się uczą i nie chcą się uczyć. Takie do widzenia, szukasz coś innego, ale nie na Polonii. E, Polonia to jest ważne, to jest bardzo trudne. Być, się przygotować, być profesjonalny piłkarz, trening codziennie, dużo intensywności, dużo zmęczenia, dużo podróży na mecz, ale dla mnie edukacja jest key i trzeba, trzeba pamiętać, że dziewięćdziesiąt procent nie będą profesjonalni piłkarze i też to polecam wszystkim profesjonalni piłkarze, pierwsza drużyna, nawet gwiazda Premier League, Champions League. Kariera piłkarska to jest bardzo krótko, się skończy szybko, potem jest całe życie, kiedy zrobiłeś studia, ci pomoże później, żeby znaleźć ciekawe prace, się spełnić, być szczęśliwy. Więc dla mnie, oczywiście wiem, że to jest bardzo trudne być profesjonalnym piłkarzem i zrobić studia. Ale, ale takie młode, trzynaście, piętnaście, szesnaście lat, siedemnaście lat, więc trzeba to, że zajmuje się i Paweł będzie zajmował się tego, kontakt z liceum, kontakt szkoły, psycholog też takie dzieci, bo czasem mieszkają sam w bursie, to jest trudne, taki młody chłopak, albo dziewczyna trzynaście, piętnaście, szesnaście lat, zostaje rodzice, mieszka sam codziennie, takie bursy, czasami sport nie wyrodzi jak on oczekuje, trzeba psycholog być blisko ten chłopak, doradzać go jako starszy brat. Um, ale ważna edukacja i mają rozumieć wszyscy dzieci akademii, że to jest ważna edukacja, jeżeli jest dobre piłki, ale w ogóle nie się uczy, bon ba, do widzenia, szukasz inny klub, nie chcemy ciebie tutaj. Potem jest ten dział sportowy, więc tutaj planujemy nowe pozycja metodolog, koordynator akademii, strony trenowanie i będziemy mieć wszyscy trenerzy i takie Tre- trening przygotowany e, motoryczny, taki trening bramkarzy, takie też e, dział analizy i fichier trenerzy. E, z dwie bloki, takie młodsze do U trzynaście i potem starsze, więc tutaj planujemy tworzyć, ale to jest jeszcze wcześniej. Zobaczymy z Pawłem, e, z trenerzy, e, też Piotr Koszorowski, Paweł Oczak, e, też słuchać krytyki od rodziców, angażować rodziców, żeby dają swoje opinie Akademii, co według nich nie działa, co powinno się poprawić regularnie i będzie, będziemy się poprawiać. Zgodnie z budżetem, ja planuję, że ten Akademii na porządku najbliższe trzy lata będzie generować około milion złotych strata rocznej, że ja będę finansować, więc mam nadzieję, że za cztery lata będzie się wrócić dzięki takiej inwestycji, dzięki Pro Junior System i transferze. Zobaczymy, czy się uda.
Wspominałeś, Greg, że mm, ważna oprócz tych kwestii piłkarskich jest edukacja. A jakie właśnie wartości chcemy przekazać tym młodym, młodym adeptom futbolu? No i jaka jest misja naszej akademii?
Misja Akademii, myślałyśmy, więc chcemy zostać najlepszą akademią piłkarską w Polsce, która pomoże każdemu wychowankowi Akademii w osiągnięciu sukcesu w życiu. Więc definicja są dwie rzeczy. Najlepsza akademia piłkarska, chcemy ogólnie e, dążenie do doskonałości, aby każdego roku dostarczać młode talenty Akademii z drużyna rezerw do pierwsza drużyna. Więc ogólnie dla mnie najlepsza akademia piłkarska w Polsce to jest łatwo. To jest brać Ekstraklasa, pierwsza liga, fichier piłkarzy, to są setki, skąd pochodzą, jakie akademii e, ma i nawet każda pierwsza drużyna, więc, więc trzeba by docelowo to będzie pięć do dziesięć lat pracy. Dzisiaj są akademii na wyższej poziomowej niż Polonia oczywiście, jak Legia <laughs> nawet w Warszawie, jak Zagłębie Lubin, jak Pogoń Szczecin, jak Lech Poznań, bardzo podobno najlepsza akademii w Polsce. Co jest dużo słabości naszej akademii, nie mamy baza treningowa. Ale dzisiaj w ciągu pięć do dziesięciu lat, że Polonia Warszawa będzie najlepszej akademii w Polsce. Że kilka gwiazdy reprezentant Polski pochodzą z naszej akademii. I zapewnienie odpowiedniego środowiska, drugi cel, pamiętamy nasza misja, to jest, która pomoże każdemu wychowankowi Akademii osiągnąć sukces w życiu. Tiens, też dla mnie, dla najlepszej akademii to jest wyniki na matura. Ja chciałbym, że fiszki mają matura fisze nasze wychowankowie, nawet że nie będą profesjonalni piłkarze i dziewięćdziesiąt pięć procent nie będą profesjonalni piłkarze, osiągają sukces w edukacji ogólnie. I zapewnianie odpowiedniego środowiska, które umożliwi każdemu członkowi Akademii osiągnięcie sukcesu w życiu. To jest zachęcanie członków Akademii do rozwoju, nie tylko w sporcie, ale takie jako człowiek z dobrymi wartościami, edukacja, rozwijanie umiejętności niezbędne do osiągania sukcesu przez całe życie. Sukces całe życie, mogłem godzinami rozmawiać o tym, nie mamy czasu, co to znaczy sukces w życiu.
Może być sukces miłości, sukces rodziny, sukces pracy, sukces e, biznesu, sukces... E, ja myślę, sukces w życiu to jest być szczęśliwy człowiek z fajnymi wartościami i ogólnie się, się cieszymy żyć. Więc chcemy uczyć takiej fajnej wartości i że to jest fajny człowiek po kilka lat spędzonych z naszej akademii ogólnie. Um, więc nasza nowa misja Akademii. Um, tyle.
A czego, Greg, najbardziej oczekujesz od tego procesu połączenia?
Bo najbardziej oczekuję, że Paweł Olczak daje Piotr Koszorowski, Mariusz Pawlak każdego roku trzy gwiazdy do pierwszej drużyny.
Mhm. No i tak może już na sam koniec naszej rozmowy, Greg, co chciałbyś przekazać, skierować do właśnie do tych młodych piłkarzy, którzy będą już częścią naszej nowej Polonijnej Akademii?
Więc ja chciałbym, no, no ciężkie pracujecie, ciężkie trenujecie, wiem, że nie jest łatwo, ale bądźcie szczęśliwi na siłę, wiesz, jeżeli nie lubicie, nie zróbcie tego, ale to, to pamiętaj, ja, ja fajnie, że macie marzenie, na pewno każdy z was marzy być Krzysiek Koton albo Robert Lewandowski, realia mało będzie, ale zróbcie wasze marzenie. Ja na przykład marzyłem tego, nie się udało, ale to była super edukacja, kiedy miałem trzynaście, czternaście lat, dwanaście do osiemnaście, ciężkie prace, trenowałem codziennie i nie byłem profesjonalny piłkarz, grałem na, na najwyższej chyba piąta liga we Francji, ale to jest super, super czas moje życie, ogromnie się uczyłem, spędziłem super czas z kolegami, z trenerem na obóz, na mecz. Czasami był porażka, czasami był trudny czas. Ale to było, nie żałuję, to był, i mnie uczył jako człowiek. I mam nadzieję, że każdy wasz tak samo. Kilka, mam nadzieję, będą Robert Lewandowski pochodzą z Polonii, chcemy tego. I większość nie będą, ale będą super człowieka, że osiąga sukces w życiu i że spędzał fajny czas dzięki Akademii. I ki pamięta się, żeby osiągnąć sukces, to jest mega ciężkie praca. Mega, mega trudna dyscyplina, determinacja, walka codziennie. Więc w Polonii każdy są waleczni ludzie, nie się poddają nigdzie.
Jasne. Dziękujemy, Greg, za rozmowę i miejmy nadzieję, że Akademia będzie rozwijała się tak, jak sobie tego wszyscy życzymy.
Dzięki, dzięki Kamil. Na razie.